Witam serdecznie, moi drodzy, a więc, moi drodzy, nie rok, a ludzie powinni się zmienić i ludzie się zmieniają i widać to na każdym kroku. Ja to widzę na każdym kroku, widzę to odkąd ja sam zacząłem ze sobą pracować, to widzę to w innych ludziach, tak? Bo to nie jest, mówię, globalne przebudzenie, przebudzenie świadomości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nie jest coś, co się dzieje, o, pyk, już, przebudzony, świadomy. No nie, no to trzeba troszeczkę tych właśnie rzeczy w sobie przepracować, tak? I w momencie, kiedy my dokładamy swoją cegiełkę, tak? Nie masz odwagi, starasz się robić sytuacje, dzięki którym zdobędziesz tą odwagę. Idziesz, wychodzisz do ludzi, pytasz się o jakieś małe rzeczy, o duże, aż w końcu później idziesz i mówisz całe zdanie, które e, zmienia, zmienia twoje życie, zmienia życie innych i idziesz do przodu, jesteś odważny, masz tą cechę, tak? No to dokładasz z tej odwagi, tej, którą ty zdobyłeś, nie wiem, ileś tam, no to dokładasz malutką cegiełkę do globalnego właśnie procesu zwiększenia świadomości, no bo jeżeli każdy człowiek na ziemi podnosi swoją świadomość, podnosi swoją wibrację, podnosi swoje, mówię, standardy, mówię, niech będzie jakiekolwiek, od emocjonalnych, poprzez standardy życia, poprzez standardy kontaktowania się z ludźmi, poprzez standardy wszelakie, które w nim nie grały, aktualizuje je, tak? Chce być lepszy, chce się zmienić, widzi, że gdzieś ma jakieś zmiany, ma jakieś pole jeszcze do zmiany, ma jakieś niedo, nie, niedociągłości, które można naprostować, które można gdzieś tam zmienić, transformować na lepsze. I jeżeli my z takim założeniem wychodzimy i pracujemy nad sobą, ze sobą, w sobie, to my jesteśmy w stanie, mówię, zwykłym uśmiechem, zwykłym tym, że gdzieś wchodzimy, gdzieś do kogoś się odezwiemy, gdzieś spojrzymy, gdzieś jesteśmy, wiecie, interakcja, jakaś scena. Proszę bardzo, sytuacja sprzed dwóch dni. Stałem przy bankomacie i stały trzy jakieś tam starsze panie, wypłacałem pieniądze, no i panie opowiadają, wiecie, takie panie koło siedemdziesiąt osiem lat, że jedna nie, zapomina jej się, jak się nazywa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i postałem przy tym bankomacie, no ile się stoi, trzy minuty i byłem tak zdołowany, że mówię, nie, no nie wytrzymam zaraz, mówię, nie? Mówię, drogie panie, więcej uśmiechu, więcej kontaktu, mówię, z naturą, mówię, mniej tabletek, mniej tego, nie? Odezwałem się tak o, nie? No i kobiety nagle jedna tam, dwie były w maskach, yy, zdjęły te maski i zaczęły się normalnie śmiać. Ło, panie, pan żeś młody, pana plecy nie bolą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Spoko, kobiety gdzieś się ucieszyły, dałem im jakąś małą, wiecie, dawkę uśmiechu, bo uśmiechnęła się każda z nich szczerym uśmiechem, ja tak samo mówię, głowa do góry, będzie dobrze, do setki daleko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No bo mówię, chwilę postałem i, i zdołowanie, tak? Więc moi drodzy, można swoją postawą, swoim zachowaniem, swoimi małymi, mówię, gestami, małymi, małymi, nie musisz, nie wiem, mieć, nie wiem, rafinerii tego, mów mi, ropy naftowej, żeby pomagać i tak dalej, i tak dalej. Możesz iść, uśmiechnąć się, możesz wnieść komuś zakupy, możesz komuś, nie wiem, psa wyprowadzić, możesz po prostu z kimś porozmawiać, możesz z kimś pobyć, możesz z kimś swoim czasem, nie wiem, Zmotywować kogoś, zainspirować, tak? Nie muszą to być rzeczy, wiesz, nie wiadomo jakie, że o tutaj wszyscy już nie wiadomo co. Proste rzeczy, proste, dobre, proste rzeczy, tak? Więc moi drodzy, ludzie na całym świecie, mówię, to nie jest tylko, że u nas w kraju, mówię, widzą, jesteśmy, mówię, w procesie ewolucji, w procesie zmiany, w, w procesie, w którym po prostu mm, nie wiemy, jak to się skończy, tak? Ale jest zmiana, jest zmiana, więc jeżeli jest zmiana, to ja chcę zmiany na dobre, chcę zmiany na lepsze i chcę, żeby żyło mi się jeszcze lepiej, jeszcze wspanialej i żebym jeszcze bardziej był, nie wiem, zadowolony, żebym, żeby niczego mi w ogóle nigdy, nie wiem, żebym nie musiał myśleć o niczym, że mi czegoś, wiecie, no żyjemy w pełnej obfitości, żyjemy w pełnym dostatku, każdy ma wszystko, tak? Każdy ma wszystko i każdy zasługuje na to wszystko. To nie jest tak, że coś ci się należy, bo albo ci się nie należy, albo ktoś będzie decydował, czy coś możesz, albo czegoś nie możesz. Nie, możesz wszystko. Możesz wszystko i ogranicza cię jedynie twoja wyobraźnia. I zobaczcie, w tym roku teraz będzie jeszcze więcej tego cyrku, no bo niestety, niestety gdzieś tam trochę się to rozjeżdża, że jedni, którzy są bardzo wpatrzeni, wiecie, w tą narrację taką jedyną, jedyną, wiecie, jedyną właściwą, no to z nimi się gdzieś tam, no, <clears throat> można dogadać, ale no idzie to bardzo tam, wiecie, w tą jedną stronę. No i znowu jest druga strona też, no, że jedni tylko tak, tylko że bez, bez preparatu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można się dogadać, bo to nie chodzi w ogóle, ym, to jest kolejna rzecz, dzieli rządź, tak? Kolejna rzecz, dzieli rządź, więc mówię, no odpuszczamy, tak? Odpuszczamy, każdy ma prawo wyboru, każdy, e, każdy robi to, co czuje, każdy robi to, co z nim rezonuje i każdy jest świadomy tego, co robi, tak? I mówię, świadomość, mówię względem ogólnym, mówię na całym świecie, mówię, to, to nie jest tylko to, że ty wiesz, że coś się dzieje albo coś się nie dzieje, nie? To jest twoje podejście do życia, to jest twoje nastawienie, to jest twoje to, co robisz, to jest twoje to, jak ty się zmieniasz w środku, a nie to, co przychodzi tu z zewnątrz i, i się podłączamy, o będzie tak, będzie tak, będzie tak, będzie tak, będzie tak. Nie, będzie tak, jak ty zdecydujesz. Tak będzie właśnie, jak ty zdecydujesz, jak ty się odważysz żyć. Dostaniesz wszystko, na co się odważysz. E, tylko trzeba się odważyć, trzeba zrobić ten pierwszy krok i powiedzieć, ok, odpuszczam te stare schematy, idę dalej, robię miejsce na nowe. I ten rok, rok, słuchajcie, będzie pełen też różnych dziwnych, na pewno, informacji. To od nas zależy, czy my będziemy się na nie, na nie podpinać, bo to jeszcze raz to powiem, to ty masz tą boską iskrę w ręku i tak, wyobraź sobie, wyobraźmy sobie, że nie wiem, ktoś mówi scenariusz, dzisiaj będzie padać, dzisiaj będzie słońce, dzisiaj będzie mgła. I wybierasz, codziennie wybierasz. Chcesz, żeby padało? Chcesz, żeby dzisiaj świeciło słońce? Proszę bardzo. A jak nie, to tworzysz swoje. Jeżeli to ci nie pasuje, tworzysz swoje. Dzisiaj chcę, żeby do, do czternastej niech pada, od czternastej słońce. I taki scenariusz sobie tworzysz. Oczywiście przykład, tak? To mówię, do różnych sytuacji to można podpiąć.
Od nas zależy, jak będzie to wszystko wyglądało i w nas jest moc, i w nas jest siła, i w nas jest moc do zmiany. I mówię, na, na, nadciągający rok, który już się dzisiaj zaczął, ee, będzie ludzi jeszcze bardziej, jakby to powiedzieć, zmieniał, tak? Będzie nas zmieniał, będzie dawał nam dużo, dużo właśnie emocji, z którymi będziemy mogli sobie poradzić, będziemy mogli sobie je przepracować, będziemy mogli je właśnie oczyścić, uporządkować, abyśmy w końcu mogli iść tam, gdzie chcemy, tak? Przestajemy się tutaj e, światem, jakby to powiedzieć, zewnętrznym e, interesować, bo to mówię, no każdy, wiecie, ja o tym mówię też, ponieważ no wielu, wiele z was do mnie pisze i ej, boję się tego, ej, tu mnie to stresuje. No i mówię, no to trzeba się przestać stresować i dać sobie tą wolność. Nie wiem, wejść w tą sytuację, poczuć ją, okej. Gdyby się stało to, to, to i to, co się na pewno nie stanie, no bo to jest taki, wiecie, te, te, te nasze strachy są takimi e, czarnymi scenariuszami, z których nie wydarza się praktycznie żaden. E, więc jeżeli ktoś się czegoś boi, wejść w tą sytuację, wejść w tą emocję, chwilę posiedzieć, na koniec powiedzieć, okej, rozumiem, dobra, wiem jak to jest poczuć się w takiej, takiej sytuacji, okej, w moim życiu będzie to, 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 to i to, tego sobie życzę, dziękuję, miłego dnia, do widzenia, tak? Więc e, to my sobie ze wszystkim e, ra, e, radzimy i to mówię, e, ten wzrost, mówię, dokładamy te cegiełki, dokładamy te cegiełki do globalnego wzrostu, który cały czas się dzieje, w którym cały czas się, nie wiem, my się wznosimy jako ludzie, po prostu jako mieszkańcy tu ziemi, jako mieszkańcy, cała nasza ziemia się wznosi, a my razem z nią, o, i dokładamy po prostu mm, swoje cegiełki, mówię, do tego ogólnego rozwoju. I tak samo mówię, jeżeli jakieś tam się będą pojawiały, żeby się nie stresować, nie, nie, nie wchodzić w te negatywne scenariusze. Jeżeli pojawiają się jakieś, nie wiem, informacje, które nas stresują, o, nie będzie można tego, nie będzie można tamtego, nie będzie można tamtego, to uwierzcie mi na sto procent, że w świecie jest balans, na pewno pojawią się ludzie, sytuacje z możliwościami stworzenia rzeczy alternatywnych. Tak jak mówiłem tam o tych liniach lotniczych kiedyś, pyk, dwa tygodnie później już gdzieś tam informacja była, że linie lotnicze będą e, tworzyła, tworzyli ludzie, którzy gdzieś tam właśnie jakiegoś tam e, preparatu nie przyjęli i tak dalej. I tak samo w każdym innym aspekcie naszego życia nie zamykajmy się właśnie na, na takie te podstawio-, podstawione rozwiązania, nie? No bo my jesteśmy w stanie e, zrobić swoje nowe rozwiązanie. Jeżeli tu jest droga, to możemy iść nad drogą, pod drogą, możemy iść w zupełnie innym kierunku, nie musimy iść tutaj tak jak o, wszyscy idą, tylko my jesteśmy kreatorami i my sytuację tworzymy. Tak samo e, fajny film, e, nie obejrzałem całego, ale było e, Don't Look Up, tak? E, to tam z DiCaprio nowe i tak dalej, i tak dalej. No i też mnie to tam rozbawiło bardzo, bo to też można podstawić do każdej sytuacji. No jedni się obrazili tam e, wśród, nie wiem, gdzieś tam na jakimś forum, gdzieś mi się klikło, to jedni poobrażeni, nie, że tandeta, co to jest, bo, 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 bo. A drudzy nie, no, no super, super, super. No i słuchajcie, i wydaje mi się, że tutaj, e, bo to zawsze tak jest, jeżeli coś nas dotyka, mm, no osobiście, wiecie, osobiście dotyka nas bezpo-, o, bezpośrednio, no to podpalamy się, nie? No i tutaj widać, że ci ludzie, którzy gdzieś tam się odpalili, że o nie, nie, w telewizji tak nie jest, o, o, o. No to widać, że mm, no gdzieś coś ich ukuło, nie? No bo nikt się nie burzy, jak go nic nie rusza, nie? U jednych coś wywołuje uśmiech, a jak kogoś coś y, rusza i się podpala, no to widać, to jesteśmy w stanie to y, zdiagnozować, zaobserwować, że w tym aspekcie masz coś do poprawy, kolego bądź koleżanko. Możesz być lepsza, możesz zmienić to na lepiej, możesz dać sobie szansę na bycie lepszym bez tej emocji, bez tej, niech będzie szpileczki, tak? Możesz wyjąć tą szpileczkę i pooddychać pełną, pełną piersią, także też e, nie obejrzałem całego filmu, bo tam już później cały czas, no już wiedziałem, jak to będzie, jaki tam ten wątek jest, tam przeklatkowałem chyba ostatnie tam, nie wiem, czterdzieści minut. E, I moi drodzy, no, no wiecie, tak w ramach, w ramach, jak tam komuś się nudzi, można zobaczyć, w ramach oczywiście, e, w ramach oczywiście uśmiechu, jak komuś się, mówię, tam nudzi, wiecie, chwila, chwila tam pod kocykiem, jak ktoś przed spaniem coś tam lubi sobie zerknąć, można. U mnie to wywołało dużo właśnie uśmiechu, takich sytuacji, że właśnie no, <laughs> no od, odwracanie, odwracanie uwagi od, od problemu i zajmowanie się pierdołami po prostu. O, tak to można ten film, myślę, podsumować. W sensie, w sensie takim, że po prostu jest pokazane, pokazane są pewne, pewne schematy, tak? No, w tym, w tym sensie. No, więc moi drodzy, widzicie to, że wszystko jest w nas, zależy od nas i na wielu płaszczyznach to my, to my decydujemy, tak? I mówię, system, jakby to powiedzieć, potrzebuje bardziej nas niż my jego, bo my sobie doskonale radę damy w nowych okolicznościach. Byliśmy tu, zanim to zostało stworzone i będziemy, jak to już się rozpadnie. Więc, moi drodzy, system potrzebuje nas, a nie my systemu. I w momencie, kiedy my to zrozumiemy, stajemy się, jakby to powiedzieć, kolejny jakby tam level naszej wolności, kolejny poziom naszego, niech będzie, wyzwolenia, bo tak jak mówię, wolność prawdziwa jest w nas. I jeżeli ty nie czujesz się wolny, no to, no to nikt ci nie da tej wolności, mówię. Żaden jakiś tam dowód specjalny, ani jakieś inne rzeczy, nikt ci tego nie da. Tylko i wyłącznie ty sam, sama możesz sobie dać wolność. Możesz wyzwolić się ze strachu, możesz wyzwolić się ze wszystkich ograniczeń, w których, w które świadomie bądź nieświadomie się uwikłaliśmy, uwikłałaś, uwikłałeś. Więc każdy ma tą moc, żeby to samemu zrobić, żeby to samemu przejść. I wtedy, jak to przejdziesz, bo to jest tak jak tam, nie wiem, jakieś obrazki są, zejście do piwnicy, nie? Jak wejdziesz, jesteś na powierzchni, wchodzisz do piwnicy i wychodzisz dopiero oczyszczony i dopiero rozumiesz, co tu się tam odwala na tym świecie. Wszystko zaczynasz to fajnie, gdzieś tam ci zaczyna wszystko pasować, tak?
Ale w momencie, jeżeli ty gdzieś tam jesteś pomiędzy, walczysz albo nie do końca chcesz, nie wiesz i tak dalej, i tak dalej, no to niektóre te sytuacje będą powtarzać i będą się w twoim e, życiu, jakby to powiedzieć, mm, manifestować w inny sposób, tak? Czy to będzie, nie wiem, partner, czy ktoś przyciąga tych samych ludzi, czy to będzie jakaś sytuacja, że nie wiem, w ten sam sposób, nie wiem, e, kończy się jakiś mój biznes albo coś innego. To od nas zależy, to, czym, to czym rezonujemy, jeżeli mówimy jakieś, wiecie, takie słowa klucze, znowu, po raz kolejny, mówię teraz w negatywnym aspekcie, jak ktoś używa takich słów, no to to eskaluje, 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 podbija te różne właśnie stany. Więc ważne jest to, co myślimy o sobie i o innych. Ważne jest to, co będziemy teraz robili, bo teraz będzie, będzie takie, wiecie, wszystko przyspieszy, będzie szybciej działało. Więc ważne jest, aby pracować ze sobą, czyste myśli, czyste słowa i no działamy z poziomu serducha. Wtedy normalne, że gdzieś tam ktoś się kiedyś zagotuje, ale to wtedy rozwiązujemy od razu. Jak gdzieś ja też tam nieraz jak się gdzieś podpalę, to od razu trzy minuty mówię przepraszam, jak coś to przepraszam, mówię, nie miałem tego na myśli, to tamto, to tamto, odkręcamy zaraz na bieżąco, żeby e, nie odkładać tego znowu na nie wiadomo kiedy, tak? Jeżeli coś zrobiłeś nie tak, no to trzeba się do tego od razu najlepiej przyznać i powiedzieć przepraszam, przepraszam, pomyłka moja, postaram się lepiej następnym razem, nie powtórzę tego, nie? Więc moi drodzy, to my jesteśmy, mówię, z tymi kulkami energii, mówię, jakbyśmy nie wrzucali tych kulek energii cały czas pod te różne, e, jakby to powiedzieć, systemowe nakładki, systemowe, wiecie, jak to się mówi, drogi, struktury, to, to dawno by się dawno już rozsypało, gdyby ludzie swoją energię, swoją uwagę, czyli to, co najcenniejsze, to, czym zasilamy, to, co daje paliwo, emocje nasze, dawali w rzeczy, w które e, interesują albo ich, albo, nie wiem, są dobre, jeżeli nie interesuje coś ich, no to lepiej włożyć energię, nie wiem, w zasadzenie stu drzew, niż w, nie wiem, oglądanie czegoś tam na jakimś, wiecie, no, z jakiegoś urządzonka, który tam do, w domu rozmawia. Więc to od nas, od nas to zależy, w co będziemy tą energię, uwagę, wszystko dawać. Jeżeli będziesz dawał, dawała tą energię, uwagę w rzeczy, które cię interesują, rzeczy, które, dzięki którym wzrastasz, dzięki którym dzieją się dobre rzeczy w tobie, jak i twoim bliskim, ludziom obcym, w twoim otoczeniu, wszystkim po prostu, no to każdy jakby szedł w te swoje takie mini skille, umiejętności, no to byśmy już dawno to wszystko popchnęli do przodu i wszystko by się jeszcze bardziej, wiecie, przyspieszyło. No i to się cały czas dzieje, no bo ja mówię, ja cały czas widzę, wierzę, czuję, że ta zmiana jest, idzie, postępuje i, i rozwija się, rozwija się, rozszerza się yy, i wszyscy na całym świecie tego doświadczą. Doświadczą tego wszyscy. Ci, na, ci, którzy są gotowi, oczywiście tutaj mówię, każdy ma wybór, nie dzielimy, nie, nie wszyscy są równi, wszyscy są tacy sami, wszyscy są tacy sami, ale jesteśmy, mówię, no i na, na innych, jakby to powiedzieć, etapach swojego życia, tak? Każdy ma taki bagaż doświadczeń, ile przerobił właśnie z przeszłości. I to jest jedyna chyba różnica.
Więc moi drodzy, akceptujemy siebie, wybaczamy, nie, nie wiem, nie, nie wbijamy szpileczek, właśnie jak z kimś się nie zgadzamy, to wysyłamy do niego, nie wiem, miłość, zrozumienie, akceptację. Jak gdzieś, nie wiem, się podpalimy, no to też tą, tą emocję możemy przetransformować, załóżmy, jesteśmy poirytowani, możemy to przetransformować w zrozumienie, w spokój, w miłość, w harmonię i zaczynamy też tym emanować z taką samą siłą, tak? Więc fajne są takie jakieś różne właśnie momenty, kiedy my siebie zaczynamy rozumieć, obserwować, czuć przede wszystkim. No, no i tyle. Także jeszcze raz dziękuję bardzo, że jesteśmy, dziękuję bardzo, że tutaj fajnie nam się właśnie ta społeczność rozwija. Ja cały czas teraz już tam ogarniam jakieś właśnie rzeczy, żeby to jeszcze bardziej, jakby to powiedzieć, popchnąć do przodu, żeby nie robić tego na, nie wiem, no wiem, że mogę zrobić więcej w tym aspekcie, w niektórych aspektach, więc będę starał się to zrobić i będę to robił i, i zobaczymy, co, co nam wyjdzie. Także dzięki wielkie za uwagę, bardzo mi miło za wszystkie interakcje, które mi zostawiacie, za wszystkie dobre słowa, za wszystko, co dla mnie tam wysyłacie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo jest mi miło. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Pyk.